Kino Muza w Lubinie w dniach od czwartego do czternastego listopada zaprasza na polski dramat Ida, zdobywcę dziewięciu nagród na tegorocznym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, w tym dla najlepszego filmu. Bilety w cenie piętnaście i siedemnaście złotych przez cały tydzień. Godziny seansów na w w w kropka c k muza kropka e u.
Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Lubinianie rozpoczęli przygotowania do Dnia Wszystkich Świętych. Na obu cmentarzach mieszkańcy miasta sprzątają i dekorują groby swoich bliskich. Policja przypomina, że przy ulicy Cmentarnej i Zacisze obowiązują już zmiany w organizacji ruchu. Funkcjonariusze przestrzegają przed złodziejami, dla których dni poprzedzające pierwszego listopada stają się prawdziwymi żniwami. Co prawda ruch nie jest jeszcze tak duży jak pierwszego listopada, ale już dziś widać, że wielu mieszkańców miasta, a także przyjezdnych z przygotowaniami do obchodów Wszystkich Świętych nie czeka do ostatniej chwili. Lubinianie kupowali znicze i kwiaty, czyścili i porządkowali groby.
Co drugi dzień się przychodziło, bo to liście lecą, trzeba posprzątać, a człowiek na emeryturze to już wiadomo, że kierunek <laughs> cmentarz, nie? Chociaż raz w tygodniu zawsze się było. No ale teraz to jeszcze w czwartek trzeba przyjść, bo to nie wiadomo, kto tu może odwiedzić, wie pani, bo różnie to bywa.
Dzisiaj mam wolne, to muszę to wykorzystać.
Ci, co daleko są, ale może są i tacy, co nie mogą, no różnie to bywa, bo wie pani, jak człowiek nie wie, to nie może powiedzieć. No jest kilka grobów zaniedbanych, ale to widocznie albo nie ma nikogo już, albo po prostu przyjdą na ostatnią chwilę.
By nic nie zakłóciło chwili, którą poświęcamy naszym zmarłym bliskim, policjanci przypominają, że musimy się do tego odpowiednio przygotować. Wybierając się na cmentarz, nie zabierajmy ze sobą dużych kwot pieniędzy, nie będą nam tam potrzebne, a mogą paść łupem złodzieja. Robiąc porządki na grobie i wokół niego oraz zapalając znicze, nie spuszczajmy z oka torebki, płaszcza czy innych wartościowych przedmiotów. Baczną uwagę powinniśmy również zwrócić na nasze pociechy.
Musimy uważać w okresie przed świętem Wszystkich Świętych Kiedy przychodzimy na cmentarz sprzątać groby swoich bliskich, aby zwracać uwagę na osoby, które w pobliżu nas się znajdują, czy nie są to potencjalni złodzieje. Musimy swoje najcenniejsze przedmioty najlepiej zostawić w domu. Jeżeli mamy ze sobą telefon komórkowy, portfel czy inne cenne przedmioty, najlepiej włożyć do kieszeni wewnętrznej. Apelujemy także do wszystkich rodziców o zwrócenie uwagi na swoje pociechy, aby ani na moment nie spuszczali ich z oka, zwłaszcza w Dzień Wszystkich Świętych, kiedy będzie bardzo dużo ludzi na cmentarzu, kiedy będzie można w, w sekundzie zgubić swoje dziecko.
Chryzantemy w donicach można dziś było kupić już za piętnaście złotych, a kwiaty cięte od dziesięciu złotych wzwyż w zależności od wielkości bukietu. Za pokaźnych rozmiarów stroiki ze sztucznych kwiatów trzeba zapłacić nawet sto dwadzieścia złotych. Obok zakupów warto też zwrócić uwagę na rozkłady jazdy komunikacji miejskiej, które obowiązują od ubiegłego piątku.
Jak co roku miasto wprowadza specjalny rozkład jazdy autobusów miejskich, tak aby dojazd do cmentarzy był ułatwiony. Zachęcam do zapoznawania się z rozkładami jazdy także na stronach internetowych. Można będzie się dowiedzieć, o której dokładnie godzinie pojedzie autobus na cmentarz, do którego chcemy się dostać.
Od dziś bardziej uważni muszą być również kierowcy. W okolicach cmentarza przy ulicy Zacisze i Cmentarnej wprowadzono czasową zmianę organizacji ruchu.